To jest sędzia Dorota Lenarczyk, sędzia Sądu Rejonowego w Żywcu. Skazała człowieka na sześć miesięcy pozbawienia wolności za to, że powiedział, napisał Polska dla Polaków. Ja mam pytanie do pani sędzi. Dla kogo ma być Polska, jak nie dla Polaków? I czy zamierza również skazać na przykład profesora Chodakiewicza za książkę o tytule Polska dla Polaków? Ta sama pani sędzia podpisała się pod apelem Iustitii, organizacji sędziowskiej, która jest skrajnie upolityczniona, a apel dotyczył tego, że Polska ma bezwzględnie wykonywać polecenia T S U E. Polak w Polsce jest gospodarzem i Polak w Polsce musi się czuć, że państwo opiekuje się przede wszystkim nim. Nie może dochodzić do takich sytuacji, że jak ktoś znieważa Ukraińca, Niemca, Francuza, Izraelczyka, to ponosi odpowiedzialność karną, a jak ktoś znieważa Polaka w Polsce, to nie ma żadnej odpowiedzialności karnej. Podobna sytuacja dotyczy wyznawców różnych religii. Za obrażanie Żydów, muzułmanów, buddystów, wszelkich innych religii można trafić nawet za kratki. A ile osób trafiło za kratki za obrażanie katolików? Kasta sędziowska musi sobie uświadomić, że wydają wyroki w imieniu R P. I Polacy są gospodarzami w naszym kraju. Zawsze.